Tak, drodzy Państwo, czy powolutku chyba możemy już zaczynać, prawda? Oczywiście proszę sobie wziąć troszkę właśnie słodkości, pączków, picie, tak żebyście tutaj czuli się jak najbardziej komfortowo, po prostu jak u siebie w domu. A ponieważ jesteśmy w naszym domu, w Konstancinie, w Hugonówce, w miejscu, które jest takim domem kultury dla całego Konstancina, więc tym bardziej możemy czuć się swobodnie. I drodzy Państwo, tak może zanim jeszcze yy, rozpocznę, powitam wszystkich Państwa. Yy, powiem także, yy, jest to bardzo szczególny wieczór, bo mamy teraz wieczór pierwsza Chanuka konstancińska od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Taka prawdziwie konstancińska. Więc myślę, że jest to bardzo szczególne doświadczenie, kiedy po latach wracamy do takiej wielokulturowej, pięknej tradycji świętowania. Dzisiaj mieliśmy na dole jasełka, w starostwie była Wigilia, teraz Chanuka, prawda? Świętujemy razem i to jest chyba pięknym takim znakiem czasów, że po prostu możemy czuć się jako jedna rodzina, niezależnie od tego, jakiego jesteśmy wyznania, jak wierzymy, bo de facto wierzymy w tego samego Boga, a różnorodność tradycji, kultur tak naprawdę jest tym, co nas tylko może wzbogacić. Drodzy Państwo, myślę, że powolutku czas zaczynać. W związku z tym pragnę teraz Państwa powitać, ponieważ nie jestem konferencjerem i staję tu pierwszy raz od tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku, prawda? Więc wybaczcie mi ewentualne błędy czy nieścisłości, czy jeżeli kogoś pominę, ale pragnę powitać w imieniu organizatorów. I tutaj organizatorami tej Chanuki jest Beit Konstancin, jest to gmina, postępowa gmina żydowska w Konstancinie, część Beit Polska, Związek Postępowy Gmin Żydowskich, Towarzystwo Społeczno-Kulturalne Żydów w Polsce, zwane popularnie T S K Z, którego reprezentuje na naszym tutaj gruncie konstancińskim mój przyjaciel Andrzej Kapeluszny, oraz Fundacja Ner Tamid, fundację, którą prowadzi pani Etel Szyc, którą macie Państwo dzisiaj okazję poznać, aktorka teatru żydowskiego i animatorka kultury żydowskiej. Drodzy Państwo, więc w imieniu organizatorów pragnę powitać Was serdecznie, pragnę powitać przedstawicieli władz miasta, pana burmistrza, pana wiceburmistrza, pana Ryszarda Machałka. Pragnę powitać pana Andrzeja Cieślowskiego, przewodniczącego Rady Miejskiej Konstancina Jeziorna, Pragnę również powitać pana Zalewskiego, burmistrza wcześniejszej kadencji, niemniej jednak naszego przyjaciela z Piaseczna, który można powiedzieć reprezentuje Piaseczno. To jeżeli chodzi o nasze powiatowe czy miejskie więzi, ponieważ jak Państwo wiecie, zarówno Piaseczno, jak i Konstancin miały silną tradycję żydowską przed wojną. Pragnę powitać panią Rasę Rymickaitę, która jest attaché do spraw kultury Republiki Litewskiej w Polsce. Witamy serdecznie. Powitajmy się nawzajem. Tak. I drodzy Państwo, również pragnę powitać Państwa, mieszkańców Konstancina, mieszkańców Piaseczna, powiatu piaseczyńskiego, mieszkańców Warszawy. I tutaj pozwolicie, że jeszcze jedną osobę tutaj wymienię z nazwiska, pana Jerzy Duszek, który jest honorowym obywatelem gminy Piaseczno i zasłużony dla miasta Piaseczno i szczególnie również dla promowania tradycji żydowskiej, wychowany wśród mieszkańców żydowskich Starego Piaseczna. Drodzy Państwo, jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam. Jeżeli y, mogę jeszcze powitać, jeżeli y, tak y, chcielibyście wspomnieć. W każdym razie witam Was serdecznie wszystkich i na początek naszego spotkania zapraszam y, chór Shiraviv, to jest pieśń wiosny, taka nazwa chóru, chór, który działa przy y, gminie wyznaniowej żydowskiej i zaśpiewa dwie pieśni chanukowe. Zapraszamy serdecznie, powitajmy ich gorącymi klaskami.
Hanuka, Hanuka, ocho días y felicita. Hanuka, Hanuka, ocho días y felicita. Hanuka, Hanuka, ocho días y cantar. Hanuka, Hanuka, ocho días y cantar. Hanuka, Hanuka, ocho días y bailar. Hanuka, Hanuka, ocho días y bailar.
Na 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 na.
Teraz pragnę zaprosić tutaj na scenę panią Etel Szyc, która jest aktorką Teatru Żydowskiego, nauczycielką kultury żydowskiej w Żydowskiej Szkole Lauden Morasza w Warszawie. Powitajmy ją serdecznie.
Postaram się przybliżyć Państwu genezę święta Chanuki, czyli historię, w ogóle dlaczego obchodzimy takie święto. Działo się to dawno, dawno temu. Tu są dzieci, to trzeba tak zacząć. Dawno, dawno temu, sto sześćdziesiąty czwarty, sto sześćdziesiąty czwarty rok przed naszą erą, kiedy to y, był okres drugiej świątyni. Pamiętamy, że pierwsza świątynia jerozolimska została zburzona, Żydzi zostali y, wygnani do Babilonii, potem wrócili z tej niewoli babilońskiej, była drugi, drugi okres y, drugiej świątyni i wtedy na terenach obecnego Izraela, y, a wtedy nazywała się to Judea, y, panowali Grecy. Oni podzielili się na trzy dynastie i dynastia Seleucydów akurat zajęła właśnie Judeę. Wszystko było nieźle, to znaczy Żydzi y, mogli kultywować swoje tradycje, mogli jeść koszernie, czyli zgodnie z zasadami halachy, tory, mogli ubierać się tak, jak powinni. Wtedy Żydzi y, mogli y, czytać Torę i wierzyć w Haszem, w Boga jedynego.
Zinton Lichtelen, die Scheine, sie sollen brennen, eine noch eine. Du Jehuda, ewig bleibst du, ach der zufrieden singen Lieden, ach der ganzen Krieg unser Schiff. Freilich, lustig, Lichter, Finkel, du sollst mal leuchten, hell jeder Winkel. Ein Hanisim, unsere Kinder, sind freilich wieder Chanukka-Lieder. Ihr sollt nie vergessen den Chanukka-Nacht.